O, zawsze tam naciąg na dół ten narożnik. Już na dole?
Co?
Tak, żeby tam przysypać na narożniku.
No, to jeszcze byście mogli delikatnie podciągnąć.
No, jak pociągnę, to już
Czekaj. Dobra, będzie git. By też było co przysypać.
To miałeś szpadel jeszcze jeden, czy nie jeden masz?
Jeden przyniosłem tylko.
No to taki chytry jesteś, chcesz sam przykrywać? Chcesz sam kopać? Nie wiem, czy będziesz taki zadowolony.
Jeszcze ten. A popadało, to będzie miękko.
No, zobaczymy jak daleko w dźwięku.
Nie przemyślałem tego. Bo ja chciałem wejść do góry. Na pięć centymetrów jest miękko.
A ile u was padło w ogóle?
Co?
Ile u was napadało w ogóle?
No wtedy chyba, jak Krzysiek mówił, dwanaście czy jakoś.
Kiedy to tyle?
Co?
Kiedy tyle napadało?
No tym ostatnim deszczem chyba tak jak Krzysiek gadał. Ja nie wiem, bo ja mam trochę amnezję i teraz nie pamiętam, kiedy padało ostatni raz. Mi się wydaje, że tym deszczem co ostatnim co padało to... A nie, poczekaj, bo teraz w sobotę już kropiło.
A kiedy padało?
W sobotę u nas już kropiło. Co jest dzisiaj? Piątek. Ej, to ci nie powiem kiedy.
A nie w tym tygodniu padało?
No, też pewno padało.
W tym tygodniu jakoś.
W nocy któregoś dnia przylało.
No.
We wtorek chyba. We wtorek chyba. O, przyjechał. Przyjechał spec i kierownik, to zaraz mu się zapytamy. Meteorolog.
Tak nalało, że na glinie się zaczął kopać.
Co?
Ciągu w ogóle nie miał.
Ciągnik?
Padło pięć litrów. I wiesz, jak piasek coś, to też jest ładnie. Jakaś troszeczkę jest tam glina.
No. My teraz ten, woziliśmy obornik u faceta i tak był zmelasowany i też trochę wcześniej padało. To tylko była długa pryzma, nie? Tak jak była końcówka pryzmy, tam powiedzmy dwie, trzy przyczepy zostały do, do tego, to New Hollandem to już się nie mogłem wbić w tego. Takie było masło.
Od drugiej strony Krzysiek kiwnął, mówi, weź od drugiej strony zacznij brać, bo... No bo to bez sensu było, bo wiesz, brałem tyle co ile, bo on nie mógł się wbić, bo mielił się, ślizgał normalnie, nie? Nie tyle co się kopał w ziemię, tylko tyle, że się ślizgał.
Uważnie jeszcze?
Co?
Widzieliście obornik?
No, woził Krzysiek. Ale chyba nie wszędzie. Znaczy wszędzie, nie wiem w sumie.
Może to nie wyrobię?
Wszędzie gdzie chciał, to chyba rozwiózł. Wczoraj rozwoził chyba. No, wczoraj rozwoził i... I ten. I runerem od razu zrobił.
Zobacz ile ja, a ile ty.
Dobra, dobra, tej.
Zobacz jaką ja mam szybko. A ty?
Zobacz, skąd ty bierzesz ziemię.
Pola?
Drugą stronę okrywamy tak, że ja po tamtej stronie się ustawiam, a ty idziesz w drugiej.
Co jeszcze? A tam dalej to? Czy tylko tyle co zrobiłem?
No tu na razie będzie git. Bo czekamy, wuja przyniesie ten.
Nie ukopiesz? No idzie no to.
No dobra, to kop dalej. Masz lepszą szypę.
Jaką?
Lepszą szypę. Patrz.
Ja może ostrzem idzie. Twoja? Powiem twoją.
Idzie, ale ile trzeba więcej.
Nie, nie bierzesz tak dużo, idzie. Chyba powierzchownie idzie.
No zobacz tu jaki kamień. O. Zobacz tu. Jak tu wbijesz się tak głęboko, to masz magiczną polecą szypę. A? Zabolało aż w nogę. O, tak się robi.
To nie pójdzie.
Oparty od tego i... No idzie, ale powoli. A ty jak tam brałeś całą szypę?
A co to jest pół? Pełna to
Trzeba nadstawki do nich porobić.
Nie pomieje. Kielska się trochę będzie.
Jest nowa szypa i ona jest niewytarta i wiesz, się nie ślizgo.
Na szlifierkę. Przyszlifować.
Się nie ślizgo w ziemi. Za świeże.
Tak, z nowym sprzętem to wiesz, trzeba delikatnie, żeby nie zatrzeć. A nie tak chłopczywie jak ty. Dobra, potem...
Pierwsze trzydzieści godzin dotarcia, a później ogień.
No, a potem to już opór. Ino się ginie ten, trzon, ten, no.
Wał. Na silniku.
Wał na silniku, a tu jak to się nazywa? Rączka i trzonek.
Żeby cię nie gięło, żebyś go nie złamał.
A ja mam taki szpadel, to tu już popękał i musieliśmy naspawać sobie.
Weź no idź po pług. Przejedziesz i będzie luźna ziemia.
My nie orzemy, robimy tylko bezorkowo.
A dzień dobry, dzień dobry, jeszcze ja teraz na wizji. Bartek jedzie prasować. Prasa zaczepiona, przesmarowana, wydmuchana. I jedzie prasować, bo miałem jechać ja, ale muszę być na miejscu. Także Bartek leci. W swoim żywiole praktycznie całe żniwa prasuje.
Dziura, dziura. Co?
Tu by było, a tu? A ja z tej. Takie dobre pół metra, metr naciągnąć nakładu. O, dobra.
Tam pociągnąć jeszcze? Pociągnij, Krzysiu.
Ja tu mam dosyć.
Tam utniemy. Dobra!
No tym zestawem to w tym roku jeszcze nie jeździłem. sto ósem ze składanym. Jadę w pszenżyto nasze, słuchajcie. sto ósemeczką sobie elegancko dojadę.
Kurde, trzeba zajrzeć w końcu, tak jak mówiliście, tu do tej kolumny, gdzie tu jest ten luz. Jak nie wiedziałem aż tak, że to musi być takie sztywne, to się nie szukało, ale teraz jak już megą się jeździ, to aż tak nie lata, to... No i kosimy pszenżyto, koszę teraz corado. Corado oczywiście od nasiona wronkowskie już od lat. Zbieramy, ostatnia nasza działka do koszenia, jeżeli chodzi typowo o nas. Wykoszę to, no i można powiedzieć, że mamy dożynki, także bardzo, bardzo spoczko. Zobaczy, zobaczcie, jak teraz się zmienił łan, teraz o, o ile lepszy jest. Wjechaliśmy w taką piątą klasę, tu już jest fajna ziemia. No i zaraz po pszenżycie widać to. Widać, że tu jest inna ziemia. Tam szósta klasa. No ta sucha wiosna. Yy, ta sucha wiosna załatwiła tam temat. Ale tutaj wygląda naprawdę bardzo fajnie. A zobaczcie, przy leju się kotłuje trochę wolniej. Trochę wolniej, niech to sobie tutaj domuci. No i tu naprawdę fajnie sypie. Zobaczymy, jaka tu wyjdzie średnia. Działka dosłownie pół na pół. Nawet chyba większy udział szóstej klasy, no ale niech będzie, że jest pół na pół. Szósta i piąta klasa. Trochę coś innego. Z tą ósemeczką kosiłem tylko na początku kawałek żyta, ale ze składanym nie kosiłem, także też taki inny pogląd jeszcze na koszenie. Całe żniwa praktycznie tata sobie jeździ z tą ósemeczką ze składanym i tak wam mówiłem, tata nie narzeka, zadowolony ze składanego. Głównie no jeżeli tu chodzi o te przejazdy, no których no mamy sporo. Także rozwiązanie jak najbardziej na plus. E, tylko to, co już sam mówiłem, jeżeli większy header to o większej szerokości ma być składany, no to ja bym tutaj szedł w Geringhofa albo Capello e, ze względu na typ składania właśnie. No bo ten klasowski przy tej większej szerokości po prostu robi się bardzo ciężki, jeszcze środek ciężkości wywalony mocno do przodu. Także no jak do Megi będziemy szukać, to myślę, że właśnie um, właśnie Geringhoff czy tam Capello zobaczymy.
No tutaj naprawdę ten łan wygląda naprawdę super. Tak bym sobie życzył na całym polu. No ale cóż. Ogólnie ja z pszenżyta bardzo e, zadowolony byłem zawsze do tej pory. E, ale tak myślę o tegorocznej teraz strukturze zasiewu, jak to jej to rozłożyć. I nie wiem, czy nie zmienię to na rzecz jęczmienia ozimego. Pierwsze primo, żeby trochę wcześniej zacząć żniwa. A drugie, e, no mimo wszystko na tych suszach jęczmień sobie radzi najlepiej. No i lepiej od pszenżyta na tych samych stanowiskach. No i właśnie nie wiem, czy tutaj nie wygra jęczmień w tej teraz strukturze zasiewów. A cenowo w skupie są praktycznie zbliżone nakłady. Powiedziałbym, że takie same. Także zobaczymy. Jeszcze decyzji nie podjąłem na sto procent, ale myślę, no, że tutaj mimo wszystko skłonię się w stronę jęczmienia. No na szóstej klasie jest co jest, no ale tutaj tak jak mówię, piach, szósta klasa. No wszystko wszystkim, ale nie ma się co tutaj cudów spodziewać. A i tak moim zdaniem nie wygląda to najgorzej jak na szóstą klasę. No spalone. Gdybyśmy mieli wodę, to by tu było fajne, też pszenżyto, nawet tu na tej szóstej klasie. Ale woda, woda. Pewnych rzeczy nie przeskoczymy, no lepsza ziemia lepiej trzyma wodę. I mamy koniec, słuchajcie. Wykoszone pszenżytko, dziewięćdziesiąt trzy, no dziewięćdziesiąt cztery ary. Nie ma tutaj nawet hektara. A w zbiorniku całkiem spoko. Pod cztery tony może jest, może nie ma, może jest. Także no z hektara tutaj no ponad czwóre, no czwóreczka niechby była, że z hektara.
Patrząc na to, że no i szósta i piąta klasa, to myślę, że bardzo spoczko wyniczek. Zobaczycie jeszcze teraz na przyczepie, jak tu będzie to wyglądało. Powiem wam, że jestem zaskoczony, bo naprawdę nie spodziewałem się. Aż tyle, liczyłem naprawdę mniej, że uleci. Także w porządku.
Jeszcze gdzieś jedziemy?
Nie.
Nie, to już wszystko?
Sio, no. Dożynki.
Ale to idzie.
Idzie, nie? Takim.
Jak mu się da, to... Zapomniałem miernika wziąć, w samochodzie mam.
Dobra.
To zmierzymy na placu. Jechać już?
No, możesz.
Dobra.
Ale będzie suche.
Będzie na kostkę?
Co?
Kostka tu będzie?
No.
Ojej, będzie, kuźwa. <laughs>
Będzie trochę tego. Ale widać, gdzie piąta klasa, a gdzie szósta, nie? Jak nożem odciął.
Jakaś torfa jest torfa już. Chodź, no.
Troszkę, no. Tu jest fajna ziemia, taka łąkowa.
U nas łąka, cała dwa hektary z torfy. Ale co z tego, że wody nie ma? Jak woda była, to trawa tak.
Cyk, pstryczek. I składamy. Jeszcze tą słomę wygarnę stamtąd. No i dożynki u nas. Jeżeli chodzi o nasze gospodarstwo, zebrane wszystko.
Pokończyć jeszcze to, co u ludzi i... I można powiedzieć, że dożynki, także bardzo spoko. I tak, późno w tym roku. Jeżeli chodzi tu o nasz rejon, wiadomo, w niektórych regionach Polski to zazwyczaj późno, w sierpniu się kończą. No ale nasz region tutaj, Wielkopolska, do takich zazwyczaj nie należała. Eee, często, gęsto, nawet tam więksi gospodarze, jak były suche lata, suche, suche lato, to kończyło żniwa już tam w lipcu, jak dobrze wszystko poszło. A w tym roku naprawdę przeciągają się. Także tak to wygląda tutaj, jeżeli chodzi o nasz region. Tak jak mówię, nie przyzwyczajeni, że inaczej. No u nas tutaj można powiedzieć, że już trochę to się ciągnie. Ale to nic, ma być teraz pogoda, więc myślę, że jak będzie wszystko dobrze szło, cztery do pięciu dni i jesteśmy wyrobieni z koszeniem i z prasowaniem, także Także by było bardzo spoko, a mniej więcej tyle tej pogody zapowiadają. No później tam jakieś przelotne burze, ale nadal ciepło, więc myślę, że już teraz za tą pogodą, za tym ciepłem opanujemy ten temat żniwny.
trzynaście siedem.
Ły!
Nie, czternaście, ojej.
No to nie jest źle. Na górę trzynaście siedem? Pasuje.
Zobaczymy za chwilę.
No to zawyża coś, nie?
Nie. Boże jest idealne.
Wykoszone, zaraz będzie sprasowane. Opór, jak to mówią. Idziemy prasować. Znaczy Andrzej idzie prasować. Od tej strony, nie? Chyba. Trochę słomy do koników potrzebne. Julii, także idziemy działać. O, klocek jest tu wrzucony. Kurde, smak dzieciństwa się przypomina.
Pierwszy raz w życiu będę kostkę robił.
Tak? Ale kuźwa klocka nie wrzucili. To są dobre asy. W domu tata składał, klocka nie wrzucił. Co teraz?
Teraz?
Tam trzeba ją rozłożyć, nie? Gdzie młotek? sześćdziesiąt. Ej, wsiądź i tak spróbuj energicznie szarpnąć, nie? Do przodu. Tak, żeby ją rozłożyć.
Teraz?
No.
Weź sobie jeszcze złap za ten sznurek.
Jeszcze raz?
Złap za ten sznurek. Żeby był właśnie tak teraz. I spróbuj pociągnąć. Oj, puść go. No i dawaj jeszcze. Jeszcze trochę, tak szarpnij. Dobra, dobra, dobra. A nie. Jeszcze trochę. No. Ale pociągnij za, za niego. No. E, poczekaj, poczekaj. Włóż tam z powrotem. Teraz powoli ciągnij. Dobra. Zgniot. Jaki ma być? Dobra. Jeszcze, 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 jeszcze. Jeszcze, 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 jeszcze. Jeszcze, jeszcze. Dobra. Znaczy o, do zamknięcia, o. Ten. Przekaźnik i to co grubsze, nie wiem jak to będzie szło, nie? Czy na polowych, czy jak, zobaczymy. E, spróbuj sobie polowa czwórka i obroty, nie? Tak ja wiem, no tysiąc osiemset dwa. Nie, stój, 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 stój. Wolniej, wolniej. Czekaj.
Już na trójce dawaj.
Poczekaj, bo teraz musi przedławić. Nie, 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 nie.
Co?
Puść mnie.
Dobra.
To jest to, że trzeba ją pilnować, nie?
No, wolniutko z tym trójką.
Przede wszystkim jak jest grubszy świt, to na sprzęgle przytrzymywać, nie? Nie do końca, żeby...
Nie, nie paliło, ale...
Może ruszę, zobaczę, poczekaj.
Łyka. Ale snopek za snopkiem prawie.
O, następny.
Jak mogliście zauważyć, słoma zebrana, ale całą relację oczywiście macie do obejrzenia w odcinku u Julki i tam odsyłam. A na ten moment to wszystko. Tu macie subskrybujkę, tutaj poprzedni odcinek. Trzymajcie się, na razie i cześć.